Zanieście to do Thierry'ego na obiad. Fachowo hodowana rożponka. Mówi, stale jestem w ogrodzie. A my na to, dobrze, że jesteś w ogrodzie, ale tam trzeba pracować. Dla nas to ciekawe wyzwanie Uczyć się gotowania na przykład potraw z buraków Zapomnieliśmy już jaki mają smak, jak się je przyrządza Nie każdy wie, że można je jadać na surowo Łączyć z innymi warzywami Musisz zjeść buraczki Są surowe w Barzak wydajemy dziennie od 200 do 220 posiłków. Mamy więc już wielu dostawców. Trwa to od pół roku i mam nadzieję, że tak będzie dalej. Podobno 80% Francuzów popiera produkty ekologiczne, ale niewielu je kupuje, bo są droższe. Ceny na etykietach wielu produktów upraw intensywnych można by pomnożyć dwa do czterech razy, gdyby nie subwencje wspierające ten typ produkcji. A zanieczyszczenia, a skutki zdrowotne, także konsekwencje ekonomiczne, bo przez nadprodukcję ceny spadają i rolnik żąda wyrównania. Wszystkie te koszty nie są uwzględnione w cenie sprzedaży, tylko przesunięte do podatku. Gdyby na etykiecie umieszczano cenę odpowiadającą realnym kosztom wytwarzania, produkty, które wydają się tanie, byłyby znacznie droższe niż ekologiczne. Jeszcze rok temu produkty ekologiczne mnie nie obchodziły, ale stopniowo się tym zainteresowaliśmy, postanowiliśmy spróbować. Jemy z pewnością równie smacznie. Także u dzieci wyrabia się smak. Nie wszystko, co jadamy jest ekologiczne, ale łatwo się przestawić. To nie kosztuje wcale drożej. Trzeba po prostu uważać, co się je. Ważna jest świadomość. Powiem kilka słów o tym, jak rozwija się nasz eksperyment w Barżak. Stołówki szkolne coraz bardziej przestawiają się na bio. Smakuje? Trzech piekarzy poszło za ciosem. To postęp. O ile wiem, stoisko ekologiczne na targowisku ma coraz większe powodzenie. Pod egidą merostwa rozwija się także sklep ze zdrową żywnością. Wezmę sok półkowy. Pochodzi z florak. Nie zauważyłem tej konfitury z cytryny pomarańczy. Kupię słoik. Wszystko tu jest ekologiczne? Tak, mam też gotowe dania. W tym jest czerwona soczewica. Soczewica i bulgur, danie tureckie. Jak się to je? Na zimno. Najlepiej owinąć w liść sałaty. Mogę spróbować? Proszę. Wyczuwam kmin. Dobre, ładny zapach. Z czego to jest? Od razu widać, że lżejszy. Zbliżone do roze. Dobre zwłaszcza lata, jako aperitif albo dodań z różtu. Tak, bardzo przyjemne. Podstawą są